Hey everybody, jeszcze jedno spostrzeżenie z drogi, bo jestem w drodze. Proszę, Schnellbahn i usłyszałem wścieku właśnie, <laughs> więc tak, ponieważ jeżdżę komunikacją miejską, którą do pewnego czasu bardzo chwaliłem, ale ostatnio strasznie szwankuje. I wiecie, co wymyślają? Jakie cuda, że no tak, rzeczywiście muszą poprawić punktualność i tak dalej. No ale między innymi na tą punktualność składa się to, że szczególnie jeśli chodzi o naziemne środki, a więc autobusy, tramwaje, bo samochody parkują w niewłaściwych miejscach, blokując czy przejazd tramwaju, czy autobusu. I muszą wzmocnić kary, dołożyć jeszcze więcej i na pewno się poprawi. Być może, ale to nie jest głównym powodem. Powodem jest tabor, który jest zaniedbany, moim zdaniem. Pomimo że na pierwszy rzut oka tak nie wygląda, ale jest zaniedbany technicznie, bo nie mają ludzi do tego. Przybyło do miasta Wiednia około 300 tysięcy nowych migrantów w ostatnich latach. Przecież to podobno były Fachkräfte. Nie mają ludzi do roboty? To jest po pierwsze. Po drugie, rząd, nowy rząd, który szuka oszczędności, oczywiście szuka u nas najbiedniejszych, szuka tych oszczędności, postanowił też za poleceniem Towarzystwa Wzajemnej Adoracji, postanowił ograniczyć naszą swobodę w mediach socjalnych. Messenger ma być oficjalnie już obserwowany i cenzurowany tu w Austrii. A więc brawo! Wszystko idzie dobrze. Dlaczego ludzie się nie buntują? Tego nie rozumiem. Bo słuchajcie, ta Austria, maleńki kraj, ale zawsze się chciała wyróżniać na tle EU. Oni tu pierwsi wprowadzili przymus keczapowania, gdzie cały świat nie zrobił tego poza państwem zwanym Watykan i jeszcze dwoma czy trzema jakimiś azjatyckimi kraikami małymi. Oni pierwsi, tak samo teraz z kontrolą mediów socjalnych, oni, ten niepopularny bardzo w Austrii nowy rząd chce się wyróżnić na tle krajów europejskich i pierwszy wprowadza oficjalnie cenzurę Messenger, a potem polecą inne. Mein Gott, co tu się dzieje, ludzie.